No siema, mamy coś nowego, czego jeszcze chyba u nas nie było, jedziemy po grata. Ogólnie ci, którzy śledzą gdzieś tam naszego Facebooka, czy śledzą naszą stronę, tam była informacja o naszych gdzieś tam wcześniejszych dokonaniach, dziwnych przygodach i tak dalej. No i była taka historia, że mieliśmy coś takiego, co się nazywało Skoda Forman, czyli faworyt w kombi. No i tego faworyta miałem na drugim Złombolu, no i na pierwszej wyprawie do Kirgistanu. Wtedy, kiedy jechaliśmy dwoma ułazami i Skodą. Skoda niestety, pomimo półrocznych przygotowań i tak dalej, że tak powiem, szlak ją trafił, a właściwie to kilkutonowa ciężarówka marki MAZ. No i z tej Skody za dużo nie zostało. Skoda została w Rosji pod tirem. Ja od tej pory mam dziwne przygody z Rosją, bo co chwilę dostaję jakieś dziwne listy, że fajnie jakbym tą Skodę zabrał, chociaż ta Skoda już dawno i tak jest pewnie pocięta na żyletki. No, z tego pewnie będą jakieś konsekwencje w stylu zakaz wjazdu do Rosji i pewnie jakaś kara. No ale no niestety nie trudno jest im wytłumaczyć, że był wypadek. Dla nich jak nie ma mandatu, znaczy, że nie było wypadku. No, długa historia. W każdym razie pojawiła się fajna okazja. Jest Forman, czerwony Forman w cenie złomu. Jedziemy właśnie go obejrzeć. On jest gdzieś pod Łodzią. Jak się uda, no to bierzemy go i wracamy z nim. No i może będzie nowość na kanale w postaci polski Forman. Zobaczymy. No, samochód znam od podszewki, więc spróbujemy go przywrócić do życia i odtworzyć tamtego Formana, czyli 1.6, wyższe podwozie. Zobaczymy. Jedziemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, dojeżdżamy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ogólnie jakby ktoś zapomniał, że poza autostradami jest jakaś Polska, to my wcale tacy nowocześni i cywilizowani nie jesteśmy. Ze wschodem no trochę wspólnego mamy. No jeszcze widać głęboki PRL. Dzień dobry.
Dobry. Praktycznie samochód jest do sprzedania.
Chodzi?
A nie, nic nie chodzi jeszcze.
Ale będzie chodził.
Trudno na 100% powiedzieć, co to będzie. Ja mówię, brudne ręce.
Kręci się pasek cały.
Nie, nie, to wszystko za licho.
Trzeba by podnieść i koły. Tylko na 1300 przerobili, a 1300 były też po 30 koła. To były nic nie warte, bo się rozlatywał za tylne zawieszenie.
Nie, tragedii nie ma.
140 tysięcy przejechane 6 razy. Radio z epoki.
Tak?
<laughs> O, jakiś sanio kaseciak. Kurwa, tam patrz, jakieś druciarstwo elektryczne. O, jest.
Jest dziura. No, na zapas mam. Teraz on.
No musi, tam benzyny poszło do oleju.
No. Lewy jest, prawy jest, stopy. Stopy. Działa. Wsteczny był wcześniej.
Dobra, udało się. Kupiliśmy, nie? Powiem szczerze, jest straszny. Jest brzydki, brudny. Fotele ma różne. Obity jest z każdej możliwej strony. Ogólnie nie odpalał. Głównie przez źle ustawiony zapłon, plus miał uszkodzony pływak w gaźniku. Dobrze, że był Paweł, a gościu miał części zamienne i udało się to ogarnąć. Więc poza tym tak, gościu, jak to stary dziadek, 40 rocznik, maruda straszny. Ogólnie samochód wystawiony był za 900, a on powiedział, że był wystawiony za 600, a skończyło się na tym, że powiedział, że on chce 1000 zł. Więc pierwszy raz w historii kupiłem samochód drożej niż był wystawiony.
Za 200 metrów skręć w prawo.
I jeszcze w dodatku musieliśmy go naprawić.
Za 200 metrów skręć łagodnie w lewo.
Ciekawa historia. No ale stwierdziłem, że no w sumie Formanów jest tak mało, a za tak śmieszne pieniądze to ja już go nie kupię. Teraz właśnie z Pawłem szukamy mechaniora, żeby nam ustawił zapłon na lampę, bo no nie jedzie się zbyt komfortowo.
Skręć łagodnie w lewo.
No ale wracając co do samochodu. Hamulce żyleta, przynajmniej na razie tak to wygląda. Gorzej z jeżdżeniem. Stan wizualny trup.
Ogólnie się śmieję, że idealny na złombol, nie? Tak to trzeba byłoby teraz się spakować i pojechać na złombol. Chociaż najpierw go wymyć, nie? Bo to jest taki syf, jest tak brudny, jest tak uwalony. Nie dość, że gościu go prawdopodobnie nigdy nie mył, to jeszcze teraz ostatni dłuższy okres raczej stał. Więc odpalenie nawiewu powoduje, że mam ochotę założyć taką maskę, jak mają Chińczycy zwykle na smog. Zobaczymy, no. Będziemy jechali teraz spod Łodzi do Bydgoszczy i będzie pierwsza trasa, zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? No ale ogólnie aż chce mi się go rozebrać do zera i go złożyć na nowo, nie? Na razie. Jest straszny. Sobie teraz uświadamiam w ogóle te skrzynia biegów, to w ogóle gdzie biegu trzeba szukać jak w Żuku, czyli Karusie, jak są te rysunki, nie? To jest mniej więcej podobny poziom, nie? Ja sobie teraz uświadomiłem, że ja tym przejechałem pół Europy i dojechałem do Wołgi, nie? Masakra, nie? W ogóle jest tak brzydki, nie? Że mam ochotę go rozłożyć na części, nie? Już w myślach szukam mu nowych błotników. To będzie przygoda, nie? 250 km przed nami. Dobra, godzina 22, jesteśmy w Inowrocławiu. Spadek mocy jest na tyle duży, że nie bardzo już jest sens jechać o własnych siłach, więc przechodzimy na tryb holowania. Plus jest taki, że będzie działał silnik, więc będzie ogrzewanie i hamulce. Godzina 23 z minutami. Jakoś tak. Dojechaliśmy do domu, nie? Masakra po prostu. Od Inowrocławia cały czas na holu. No ale na szczęście plusem było to, że samochód był odpalony, czyli mieliśmy wspomaganie hamulca, nie? Ale ponad 12 godzin w drodze, nie? Także zobaczymy. Od jutra kombinowanie, co z tym fantem zrobić. Dzięki, mam nadzieję, że podobała się przygoda. Miłej nocy.